Aż się boję brać do rąk. Ojej. Wow, wow. Panie profesorze, proszę Państwa.
Proszę Państwa, tutaj mam egzemplarz maszyny losującej. Na pewno wśród Państwa są operatorzy maszyny losującej. Ręka w górę. Tak. Czy potwierdza Pani autentyczność? Kto jeszcze chce potwierdzić? Proszę. Tak, jest. Kto jeszcze? Potwierdza Pani?
Potwierdzam.
Dobrze. Znaczy wy jesteście za młodzi jeszcze, żeby ją pamiętać. Tak? Potwierdza Pan? Tak. Tutaj operator jeden.
4 lata.
Tak. Czteroletni operator maszyny losującej potwierdził autentyczność. Myślę, że możemy licytować. Proszę.
6 razy 10, 60. Od 60. Zaczynamy licytację od 60 zł. Cóż to jest? 100. 110. 130. O, to nie nadążam już szukać. 200. Magda, 200. 300. 300. 300 już jest. 350. Jedyna taka. Ile? 400. 450. 500. To 550, no to już. Ile? 600. 600. Stówka za ścianę. Tak jest. Ile było? 610. 650. Teraz Państwa. Ile? 670. 680. I osoba, która włącza się, teraz czekała. Ile? 3000, czyli... Wow. Czyli na konto, bo tutaj to tak trudno. Dobrze, dobrze. Czyli już operujemy. 3000. 3100. Panowie, a wy inwestujecie. To jest przyszłość, to jest inwestycja, jak dzieła sztuki.
Rodzice nie mogli przyjść po prostu.
Aha, to zadanie. Jesteście na linii oczywiście.
Konta bankowego. Dobrze. 3100. 3100 po raz drugi. 3200. 3200. Jak było? Dwie osoby, to proszę powtórzyć i się dobrze zastanowić. Ile? 3250. 3300. 3300, 3300. 3300 po raz. 3,5. Jest połączenie, jest w sieci zasięg. Dobrze, tutaj w zasięgu. To nie zakłócamy teraz. Dobrze, 3,5. 3,5. Świetnie, 3,5 po raz drugi. 3550. Panie profesorze, no proszę, proszę jeszcze tutaj tak.
No cóż mogę powiedzieć, jestem w szoku, że aż tyle, prawda? Chociaż z drugiej strony, tak,
Tutaj pan dyrektor.
Wiecie co, ja wam coś powiem, on ma trzy takie egzemplarze.
to jest nieprawda. To jest jedyny tutaj egzemplarz został rozpoznany po czwórce. Proszę popatrzeć, tutaj cyfra 4 jest niepełna. Tak. Podłamała się w trakcie. Tak.
Dlatego dodatkowo certyfikat będzie. Profesor certyfikat wyda tak krwią i potem potwierdzony, no to potem. Proszę Państwa, mamy ile? Ile mamy? Czy 550? Czy 550? Czy 550 po raz drugi? 3600, 3600, 3700. Oj, pan tam ukrywa się pod Ślązaczką, a ta Ślązaczka tam u góry, czyli dzieło profesora Lubosa, absolwenta tutaj szkoły. 3700. 3700. 3700 po raz drugi. 3750. 3750. A może tam tyły, a może przody. 3750 po raz. Ile? 4. O! Proszę się pokazać. Państwo. 4000. 4000 po raz drugi. 4050.
Tak, tak, teraz oglądamy, oglądamy, jak tam są możliwości. Panowie, jak tam możliwości? Dobrze, proszę Państwa, 4050 po raz drugi, 400 po raz pierwszy, 400 po raz drugi, 400, 4150. Pamiętajcie, że oprócz kultowej kostki, na którą będziecie mogli Państwo patrzeć i mieć u siebie, licytujemy też wsparcie Krzyśka, który dzisiaj jest w Rzeszowie, ale o nas myśli i pozdrawia. Czyli każdy grosz i każdy element tej licytacji trafi na jego leczenie i to jest bardzo ważne, żeby go też wspierać, a na pewno rodzina też wie, pozdrawia nas i wsparcie. Siostra Krzyśka też tutaj u nas schodziła. Także 4150, tak było? 4150 po raz drugi, 4100, 4200. 4200 po raz drugi, 4200 po raz trzeci. Zapraszamy! Proszę się przedstawić, który rocznik, jaki profil, czy pan był operatorem?
Rocznik 93. Tak, przez 4 lata dano mi było rzucać tą kostką. I to oprócz tego, że na matematyce, to jeszcze na lekcji wychowawczej. Polo GBS. Bo na lekcji wychowawczej zawsze była matematyka.
Oj, panie profesorze.
To było wychowanie przez pracę.
Znaczy nie, nie, nie. Właściwie rzecz biorąc, pan profesor zawsze zaczynał.
Dobrze, że się dopiero teraz dowiaduję.
Pan profesor zawsze zaczynał od pytania, czy są jakieś sprawy klasowe. Szybko żeśmy kombinowali, żeby coś się znalazło, nigdy się nie udało. I potem zawsze była matematyka. Nawet sprawdziany.
O! Przelewem, tak jest, przelewem. Profesor certyfikat przygotuje dzisiaj przekazanie, uroczyste przekazanie. Kość została rzucona. Dziękuję bardzo.